Bitwy o Eterię. Okej. Raz, dwa, trzy. Hej. No dobrze, dzień dobry, cześć! Ja jestem Sharkens, a to pięćdziesiąty siódmy odcinek Bitwy o Eterię. Coraz bliżej końca, coraz mniej regionów do podbicia. Lecimy! Daros jest to miejsce spotkań dziewięciu plemion z równin krwi. Chcemy to! Do trzech razy sztuka. Jazda! Stolica barbarzyńców upadnie. Mm, oryginalna mapa, tak? Spojrzę sobie na podgląd. Okej. Cudownie. Cudownie, naprawdę. Jazda! Jeden na jeden. Hmm, ciekawe.
Niech pomyślę. Idźcie już.
Przyzywam moce ciemności.
Przyzywaj, przyzywaj.
Dla chaosu i śmierci.
Zaiste.
Za władcę księżyca. Przyzywam moce ciemności. Tak? Gotowy?
Jest tak, jak ma być. Chrońcie nasze domy.
Dobra, jedziemy z tym. A jak ktoś jest z nami pierwszy raz, to lecimy kampanię Bitwy o Eterię. Leśne elfy kontra reszta świata. Odkrywamy mapę i podbijamy świat.
Argos koloru, koloru,
Przyzywam moce ciemności.
koloru, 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 Siły to za mało.
Jest cudownie.
Niebezpieczeństwo.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Jest tak, jak ma być.
Niech żyje król! Za władcę księżyca. Zaiste. Za władcę księżyca. Przyzywam moce ciemności.
Niebezpieczeństwo. Idźcie już. Cantorus Electrus. Cantorus Electrus.
Las prowadzi mą włócz.
Niech pomyślę.
Oddam życie za tę ziemię. Swój czy wróg?
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Jest tak, jak ma być.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Niech pomyślę. Idźcie już.
Las prowadzi mą włócznię.
Idźcie już. Tak postanowiono. Idźcie już.
Tak? Sam jestem sobie pożerać ból jest i wieczny w ciemnościach.
Prowadzi mą włócznię.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Niech pomyślę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jest tak, jak ma być. Niech tak będzie.
Jest bohater barbarzyńca.
Las prowadzi mą włócznię.
Zwiadowca. Mmm. Wcale nie jakoś cudownie.
Niebezpieczeństwo.
Masz zbyt wielu ludzi. Badania zakończone.
Jest tak, jak ma być.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wiem. Tak postanowiono. Idźcie już. Tak postanowiono.
Las prowadzi Mą włócznię.
Bohater nieprzyjaciela został zabity.
Niebezpieczeństwo. Idźcie już.
Okej.
Chrońcie nasze domy. Idźcie już.
Skoro bohater nieprzyjaciela został zabity, to już jest luz.
Prowadzi mą włócznię.
Masz nowe jednostki do dyspozycji. Twój bohater został zaatakowany.
Niech pomyślę. Wiem.
Las prowadzi mą włócznię.
Odejdźcie.
Łuczników na statycznych na wieżę.
Las prowadzi mą włócznię.
Jest tak, jak ma być.
Przyzywam moce ciemności.
Idźcie już. Niech pomyśl. Niech tak będzie.
Stąpajcie miękko, niebezpieczeństwo jest bliskie. Las prowadzi mą włócznię.
Jest tak, jak ma być.
Twój bohater został zaatakowany.
Niech pomyślę.
Stąpajcie miękko,
Masz zbyt wielu ludzi.
Idźcie już.
niebezpieczeństwo jest bliskie.
Wiem. Idźcie już.
Stąpajcie miękko, niebezpieczeństwo jest bliskie.
Masz zbyt wielu ludzi.
Szczególnie wydygańcy już na bok. Możemy budować normalnymi.
Prowadzi mą włócznię.
Masz nową budowlę do dyspozycji. Badania zakończone.
Hej, hej!
Masz zbyt wielu ludzi.
Arbos Toranum.
Uuu.
Las, las prowadzi mą, prowadzi mą włócznię.
Badania zakończone.
Druty T cztery.
Masz zbyt wielu ludzi.
Czego?
Badania zakończone.
Okej.
Las prowadzi mą włócznię. Niebezpieczeństwo jest bliskie.
Masz zbyt wielu ludzi.
Może gryfy raz porobię.
Niech pomyślę. Niech pomyślę.
Przyzywam moce ciemności.
Za władcę księżyca.
Za Lunariona. Tak? Dla chaosu. Otwórzcie bramę. Dla chaosu i śmierć.
Niech żyje król!
O szok, ale oni detronizują ich. Wow.
Niebezpieczeństwo.
Masz nowe jednostki do Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Las prowadzi mą włócznię. Las prowadzi mą włócznię.
Masz zbyt wielu ludzi.
Niebezpieczeństwo jest bliskie. Strażnik lodu nie zna odpoczynku. Gotowy?
Strażnik lodu nie zna odpoczynku.
Masz zbyt wielu ludzi. Masz nową budowlę do dyspozycji.
Las, las prowadzi mą, prowadzi mą włócznię. Stąpajcie mnie, stąpajcie mnie, niebezpieczeństwo, niebezpieczeństwo.
Masz zbyt wielu ludzi. Twoje budowle zostały zaatakowane. Badania zakończone.
Niech pomyślę. Kolorum
Jam jest śmierć.
Wiem. Tak postanowiono.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Odejdźcie. Nie wtrącaj się. Odejdźcie. Nie ulegaj swojej głupocie.
Twój bohater został zaatakowany.
Odejdźcie.
Niech pomyślę.
Profanacja.
Niebezpieczeństwo. Wiem.
Dobra, raszujemy odkrycie mapy i jedziemy z nimi.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Wypuśćcie psy wojny!
Masz zbyt wielu ludzi.
Las prowadzi mą włócznię.
Jest tak, jak ma być.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Las prowadzi mą włócznię.
Niech pomyślę. Idźcie już.
Masz zbyt wielu ludzi.
Tak postanowiono. Idźcie już. Wiem. Idźcie już. Kolorum interstoranum.
Badania zakończone. Twój bohater został zaatakowany.
Masz zbyt wielu ludzi.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Masz zbyt wielu ludzi. Badania zakończone.
Profanacje zbożność. Sprowadzamy rozpacz na ten kraj.
Twój bohater został zaatakowany. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Ratujcie las. Wiem. Niebezpieczeństwo. Idźcie już.
Twój bohater został zaatakowany.
Niebezpieczeństwo. Argos Toran.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Przyzywam moce ciemności.
Masz zbyt wielu ludzi.
Niech pomyślę.
Masz nowe jednostki. Badania zakończone.
Enty.
Twój bohater został zaatakowany.
Enty, enty.
Sprowadzamy rozpacz na ten kraj.
Jest tyle do zrobienia.
Dobra, dawać to odkrycie mapy.
Niech pomyślę.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Badania zakończone.
Swój czy wróg?
Jest tak, jak ma być.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Badania zakończone.
Są wydygańcy, budujemy.
Masz zbyt wielu ludzi.
Coraz szybsze te bitki, zwłaszcza jeden na jeden.
Przebudowa ukończona. Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Gryfy!
Masz zbyt wielu ludzi.
Dobra.
Badania zakończone. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Niebezpieczeństwo. Niech tak będzie. Cantorus, Cantorus Electus.
Okej.
Masz nowe jednostki do dyspozycji. Masz zbyt wielu ludzi. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Prosto. Stoi się na górce? Nic ci nie zrobią.
Las prowadzi mą włócznię.
Twój bohater został zaatakowany.
Stąpajcie mi, stąpajcie mi.
Rada druidów przesyła
Wiem.
Twoje budowle zostały
pozdrowienia.
Masz zbyt.
zaatakowane. Wielu ludzi.
Niech tak będzie.
Wypuśćcie psy wojny! Wyzywam bogów.
sześćdziesiąt procent i ruszamy!
Niech pomyślę. Idźcie już, idźcie już. Idźcie już, idźcie już.
Wypuśćcie psy wojny!
Ciekawe, czy spotkam się z Tytanem u mnie w bazie, czy u niego w bazie.
Masz zbyt wielu ludzi. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Mógłby burza wyjść.
Jest tak, jak ma być. Niebezpieczeństwo. Idźcie już, idźcie już.
Masz zbyt wielu ludzi.
Wiem. Idźcie już.
Wypuśćcie psy wojny!
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Las prowadzi mą włócznię.
Niebezpieczeństwo. Colorum interrus. Ratujcie las.
Masz zbyt wielu ludzi.
Arbos Toranum.
Dostałeś zadanie.
Wiem. Wiem. Idźcie już. Wiem.
Masz zbyt Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Idźcie już, idźcie już. Wiem.
Las prowadzi mą włócznię. Las prowadzi mą włócznię.
Okej.
Badania zakończone. Masz zbyt wielu ludzi.
Wprowadzamy rozpacz na ten kraj. Prowadź nas dobrze.
Naprzód!
Niebezpieczeństwo.
Las prowadzi mą włócznię.
Ciekawe, czy się zderzą z Tytanem, czy nie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Bohater pomyślę.
Został zaatakowany. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Niebezpieczeństwo.
Las prowadzi mą włócznię.
Chrońcie nasze domy. Tak postanowiono.
Prowadź nas dobrze.
Naprawdę dacie mi wejść do bazy?
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Niebezpieczeństwo.
Koloru Interrus.
Będę walczyć.
Arbos Toranu. Idźcie już.
Królewski rozkaz strażnika księżyca.
Idźcie już.
Wow!
Wiem. Idźcie już.
Królewski rozkaz!
Zaiste.
Masz zbyt wielu ludzi.
Rozkaz!
Za Lunariona.
Strażnika Księżyca.
Za władcę księżyca. Za władcę księżyca.
Ale to chyba jest koniec pierwszą inwazją.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Szkoda leczyć, bo za łatwo idzie.
Las.
Rada
Czy
Prowadzi mą
Druidów
ja, czy
włócznię.
przesyła pozdrowienia.
ja wywiodłabym cię?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Niech pomyślę.
Masz zbyt wielu ludzi.
Idźcie już.
Where's burza? Gdzie tytani? Gdzie smoki?
Las.
Niebezpieczeństwo. Idźcie już.
Prowadzi mą włócznię.
Nic nie ma.
Prowadzi mą włócznię.
Idźcie już. Idźcie już.
Masz zbyt wielu ludzi.
Idźcie już.
Wypuśćcie psy wojny!
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Oddam życie za króla. Oddam życie za króla.
Las. Prowadzi mą włócznię.
To lubię. Niech pomyślę.
Przyzywam moce ciemności.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Jest tak, jak ma być.
Chwała Lunarionowi.
Okej, kontrol trzy.
Za władcę księżyca. Przyzywam moce ciemności.
Niech pomyślę. Idźcie już. Wiem. Wiem.
Chwała Lunarionowi.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wypuśćcie psy wojny dla chaosu i śmierci.
Mój panie.
Chwała Lunarionowi. Za władcę księżyca. Chwała Lunarionowi. Jeśli to pomoże.
Ratujcie las. Koloru Interrus.
Jam jest śmierć.
Za Lunariona. Zaiste. Za władcę księżyca.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
To nawet nie ma podejścia.
Chwała Lunarionowi. Za Lunariona.
G G's.
Las.
Rada Druidów, Rada Druidów przesyła przesyła pozdrowienia.
Prowadzi mą włócznię.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Niebezpieczeństwo.
Ogniki to ich wiedzą.
I za chwilę przewróci się kolejna kartka i upadnie królestwo barbarzyńców. A na pustyniach wyrosną drzewa. Niech żyją leśne elfy.
Chwała Lunarionowi! Za władcę księżyca! Chwała Lunarionowi!
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Zaiste. Za władcę księżyca! Przyzywam moce ciemności.
Niech pomyślę. Kolorum Interrus.
No tak!
Niech pomyślę.
Berserker!
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Niech pomyślę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Niech żyje król! Jestem posłuszny. Zaiste.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Zaiste. Zaiste. Jeśli to pomoże.
Słuchajcie.
Profanacja. Przejmuję to miejsce w imieniu Lunariona.
Chrońcie nasze domy.
Przejmuję to miejsce w imieniu
Niebezpieczeństwo.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Lunariona! To zaszczyt ci służyć. Zwycięstwo absolutne.
Niebezpieczeństwo. Chrońcie nasze domy.
Czas na poziom powoli.
Zwyciężyłeś!
Tak jest. Jeszcze nie. Kolejny pradawny.
Mamy to! Okej. Kontynuujemy walkę. Niewiele zostało. dziesięć regionów. Za dziesięć odcinków spotkamy się na żur. Najtrudniejszej mapie w całej grze. Na tą chwilę to wszystko. To był pięćdziesiąty siódmy odcinek. Podbiliśmy Daros. Do zobaczenia w kolejnych. Ja jestem Sharkens. Pozdrawiam, cześć!